Dzień dobry, ja mam na imię Ania i razem z wydawnictwem Mamania chciałabym Was zaprosić na lekcję niegrzeczności. Spotkamy się z Łysolem i Strusią. Historię tę wymyślił, napisał oraz narysował Marcin Wicha. Posłuchajcie, jak to się zaczęło. O tym, jak Strusia dostała grzecznościomierz. Była sobie grzeczna dziewczynka, na którą wołali Strusia. Zaczęło się jeszcze w przedszkolu, kiedy pani powiedziała: to dziecko jest ciche jak Trusia. Zaraz wszystkie dzieci zaczęły powtarzać: Strusia, Siusia i inne takie. Przedszkolaki to potwory. Dziewczynka była niesamowicie grzeczna. Zawsze pamiętała o proszę, a kiedy ją pytano, może kawałek tortu, odpowiadała: nie, dziękuję, ponieważ uważała, że tak jest uprzejmiej. Z czasem podrosła i poszła do szkoły. Dostawała świetne stopnie i nagrody. Pani dyrektor często powtarzała: Strusi to jakby w ogóle nie było, a reszta klasy rozrabia i krzyczy, że aż mnie gardło boli. Nic dziwnego, że koledzy nie przepadali za Strusią. Tymczasem ona ciągle się martwiła, że nie zasługuje na tyle pochwał i powinna się bardziej postarać. Aż pewnego dnia, a było to zimą, pani dyrektor wezwała rodziców do szkoły. Przyjęła ich w swoim gabinecie. Na drzwiach lśniła tabliczka Magister Dobra Dyra. W środku stało biurko i wazon z suszonymi kwiatami. A na ścianach wisiały dyplomy za udział w zawodach strzeleckich. Zgłosiłam państwa córkę do udziału w programie promocji grzeczności, powiedziała magister Dobra Dyra. To taki konkurs. Przez cały rok będziemy liczyć punkty. Potem wydobyła z szuflady przedmiot wielkości telefonu komórkowego. Oto grzecznościomierz, wyjaśniła. Mała musi go cały czas nosić na szyi. W zestawie jest także smycz z logo producenta. Smycz? Co ona jest, pudel? Obruszył się tata. Psst, syknęła mama. Grzecznościomierz to innowacyjny system kontroli zachowania. Kiedy dziecko jest grzeczne, zapala się zielona lampka. W przypadku niegrzeczności kolor zmienia się na czerwony i słychać sygnał dźwiękowy piu. Resztę doczytacie Państwo w instrukcji. Co? Wykrztusiła Strusia. Czerwona lampka i pierwszy punkt karny, odparła pani dyrektor. Co? Słucham, proszę pani? Teraz lepiej. Znów mamy zielone światełko. Wspaniała technologia, prawda? Na ile starcza bateria? Jest do tego jakaś ładowarka? Chciał wiedzieć tata. Psst, Psst, nie gadaj, skarciła go mama. Strusiu, podziękuj pani dyrektor. I Strusia podziękowała. Przeczytałem pierwszy rozdział, nie było ani słowa o mnie. Jak myślicie, kto się pojawił? Kto to powiedział? Tak, nasz Łysol. Ale o tym, jak Strusia poznała Łysola, dowiecie się za chwilę. A najpierw chciałabym, żebyśmy sobie zrobili taki mały komiks. Słuchajcie, mamy tutaj łapę Łysola i dłoń Strusi. Narysujcie sobie na własnych kartkach łapę Łysola i dłoń Strusi. I Łysol pyta bardzo, bardzo grzeczną Strusię, czy tak naprawdę zawsze warto być grzecznym. I teraz bym chciała, żeby nasza Strusia wymyśliła trzy powody, trzy rzeczy, kiedy nie warto być grzecznym. Dobra, wymyślcie u siebie też trzy powody, kiedy nie warto być grzecznym. To jest łapa Łysola, to jest dłoń Strusi. I Łysol pyta, czy zawsze warto być grzecznym albo grzeczną. Macie trzy powody? Okej, to mamy pierwszą stronę komiksu. To teraz druga strona. Uwaga, mamy oczy Strusi i oczy Łysola. Oczy Strusi i oczy Łysola. I teraz Strusia pyta Łysola, czy można się złościć? Czy złość jest ok? Narysujcie sobie na kartce oczy Strusi naszej i oczy Łysola. I Strusia pyta, czy można się złościć i czy złość jest ok. I co na to Łysol? Wymyślcie, co by mógł odpowiedzieć Łysol? Mamy? No to słuchajcie, zobaczymy teraz, jak w życiu Strusi pojawił się Łysol. O tym, jak Strusia poznała Łysola.
Wrócili do domu, Strusia poszła do pokoju i narysowała szlaczek w zeszycie do polskiego. Jej szlaczki nie miały sobie równych. Potem odłożyła kredki i na próbę trochę się zgarbiła. Grzecznościomierz pisnął ostrzegawczo i odjął jeden punkt. Wyprostowała się i przeprosiła. Maszynka mrugnęła zielenią. To jakaś gra, pokaż mi, poprosił wielki, kudłaty pies. Tak, wielki, kudłaty pies. Jaki pies, spytacie? To ona miała gadającego psa? Dopiero teraz mi mówisz? Otóż nie miała. To była strasznie zdziwiona, kiedy pojawił się w pokoju. Na wszelki wypadek zerknęła na grzecznościomierz. Świecił ostrzegawczym żółtym światłem. Dzień dobry panu, dygnęła. To jest taki urząd na konkurs grzeczności. Zgłosili mnie ze szkoły. Mnie nigdy nie wysyłali na żaden konkurs, westchnął pies. Chodził pan do szkoły? Przez jakiś czas, do szkoły podstawowej imienia Kości Wołowej, zanim mnie nie wyrzucili za obsikanie pokoju drzwi pokoju nauczycielskiego. Strusia nie wiedziała, co powiedzieć. I za brak postępów w tresurze, bo nie chciałem oddać patyka, a w ogóle to jestem Łysol, bez pan. A ja Strusia. Ty Strusia co? Po prostu Strusia. Widziałaś tu jakiegoś? Jakiegoś kogo? No Strusia. Słucham? Co z nim zrobiłaś? Z kim? No z tym Strusiem. Dość długo rozmawiali. W ten sposób, nim wreszcie przybysz pojął, o co chodzi. Przybysz, czyli taki, co przybył. To wyjaśniam ja, narrator. Nie należy powtarzać słowa pies w każdym zdaniu. Dlatego od czasu do czasu muszę znaleźć jakieś inne określenie, na przykład zwierz albo nieznajomy. Brzmi to dziwnie, ale podobno tak trzeba. A skoro już mam głos, to dodam opis. Otóż Łysol był najbrzydszym psem, jakiego można sobie wyobrazić. Nogi miał krzywe, pysk kudłaty, ogon zawinięty, wyglądał jak stara szczotka sedesowa i pachniał też nie najlepiej. Właściwie śmierdział, ale nie powiem, nie powinienem używać brzydkiego słowa, bo mi się zapali czerwona lampka. Jestem trenerem, wyjaśnił Łysol. Traperem? Trenerem! Ale ja nie gram w piłkę. A ja nie trenuję piłkarzy, wyjaśnił pies. Uczę niegrzeczności. To niegrzeczności trzeba uczyć? Niektórych tak. Zdarzają się dzieci, które są tak grzeczne, że im to nie wychodzi na dobre. Wtedy pojawiam się ja. Jestem psem ratownikiem. Kiedyś ci dokładniej wytłumaczę. Dziewczynka chciała jeszcze o coś zapytać, ale trener zniknął. I dopiero wieczorem okazało się, że ktoś zjadł wszystkie parówki. Domyślacie się, kto zjadł parówki?
Okej, to słuchajcie, teraz bym chciała, żebyśmy zrobili sobie własny grzecznościomierz. Potrzebna nam będzie kartka papieru, farby, jeden kolor farby i pędzelek. I uwaga, uwaga. Ponieważ niegrzeczne dzieci lubią się brudzić, brudzenie jest całkiem fajne, to chciałabym, żebyście pomalowali swoją dłoń farbą. Malujemy całą swoją łapę farbą. Ja też się lubię brudzić, słuchajcie. Mamy pomalowaną łapę i odciskamy łapę na kartce. Jest łapa. I teraz nam będą potrzebne flamastry. Potrzebujemy flamastry albo kredki. I do naszej łapy dorysowujemy grzecznościomierz. Słuchajcie, to będzie taka maszyna, która będzie mierzyła waszą grzeczność bądź niegrzeczność. Każdy robi swoją maszynę. Każdy robi swoją maszynę. Ja mam na razie coś takiego, ale to jeszcze nie koniec. Można wyciąć coś z kartki papieru i doczepić do naszego grzecznościomierza. Doklejam. Słuchajcie, chciałabym, żeby powstały wasze maszyny mierzące grzeczność bądź niegrzeczność, jak wolicie. A później, jak już będą maszyny gotowe, zróbcie im zdjęcie i możecie wysłać do nas na adres wydawnictwa Mamania i zrobimy galerię maszyn grzecznościomierzów bądź niegrzecznościomierzów. Słuchajcie, to było spotkanie z Łysolem i Trusią. Strusią. Autorem książki jest Marcin Wicha oraz ilustracji przepięknych.
Życzę Wam spokojnego popołudnia. Uważajcie na siebie i pamiętajcie, że czasem warto być niegrzecznym.